Dzień dobry Państwu, serdecznie witam na wieczorze wyborczym w sztabie Grzegorza BRAUNA. Rozmawiamy z Sebastianem Pitoniem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków, amen.
Sebastianie, no, pojawiałeś się w wielu miejscach w kampanii wyborczej Grzegorza BRAUNA. Czy uważasz, że wynik, który ostatecznie osiągnął, na ten moment mówi się o mniej więcej 6%, prawda? Ale to różnie bywa. Przez noc może zarówno o 1% wzrosnąć, jak i o 1% spaść. Czy to jest dobry wynik jak na pierwszą kampanię samodzielną Grzegorza BRAUNA organizowaną przez Konfederację Korony Polskiej?
Ja myślę, że ten wynik może urosnąć do 7% i uważam, że to jest wynik słaby. Czemu tak uważam? No bo celem jest kampania do parlamentu, a nie wybory prezydenckie. Wybory prezydenckie są łatwiejsze dla kogoś takiego jak Grzegorz Braun, który obiektywnie jest najlepszym kandydatem, tak? Ma wiedzę, erudycję, dobrze wygląda i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście media tego nie pokazywały <laughs> właśnie dlatego, ale generalnie no, walczymy takimi kartami, jakie mamy. W związku z tym, żeby wejść do Sejmu i jeszcze przebić się przez tą barierę systemu D'Hondta, to partia Grzegorza BRAUNA czy ugrupowanie Grzegorza BRAUNA powinno mieć wynik na poziomie 8%, co oznaczałoby, że teraz powinno być na poziomie 10%. I to jest wynik dobry. Skoro ma 6, to znaczy, że mamy 4% do odrobienia. Najwyraźniej coś musi być zrobione dwa razy lepiej niż było zrobione. I mam nadzieję, że zostaną wyciągnięte wnioski, bo wiesz, jak mówi Sun Tzu, żeby wygrać wojnę, musisz mieć realistyczny osąd samego siebie i wroga, tak? Nie możesz sobie cukrzyć, opowiadać bajek o sobie i o wrogu. Trzeba mówić prawdę i wyciągać prawdziwe wnioski.
No muszę cię zapytać o Mentzena i o tak zwaną neokonfederację, co prawda oni się denerwują, czyli powiedzmy Konfederację Wolność i Niepodległość. Ja, prawdę mówiąc, jeszcze 2-3 dni temu liczyłem, bo takie były mniej więcej moje wyliczenia, że Mentzen i Braun łącznie mają około 20% i to się sprawdziło. Natomiast liczyłem bardziej, że wynik będzie zbliżony, że mniej więcej 10% dostanie Braun i 10% Mentzen, co by mnie oczywiście bardziej satysfakcjonowało. No ale wynik jest jaki jest. Czy nie sądzisz, że Grzegorz Braun zbyt delikatnie odnosił się do swoich byłych koalicjantów i za mało się od nich odróżniał? Że dla wielu ludzi przez dłuższy czas kampanii nie dotarło, że już nie ma jednej konfederacji, że Grzegorz Braun nie jest kandydatem tego samego środowiska politycznego co Mentzen.
Ja też na początku tej kampanii liczyłem na to, że wynik będzie zbliżony, remisowy.
Remisowy.
Takie mieliśmy oczekiwania. I oczywiście źle życzyłem Neokonfederacji, tak? Wynik poniżej 10% ucieszyłby mnie, a poniżej 5% uradował straszliwie. Czemu? No bo uważam, że to jest przekierowanie dobrej idei na złą stronę. Jak słuchamy teraz neokonfederatów, zwłaszcza ich tych politycznych elit, nazwijmy to, no to oni wytracają całego zęba antysystemowego i wchodzą w system. W związku z tym to już nie jest nasza partia. Jest tam mnóstwo dołów i środków, które są pewnie dobre, ale jeśli chodzi o samą partię, to uległa wrogiemu przejęciu. Natomiast wiesz,
Uległa wipleryzacji.
wipleryzacji. Natomiast wiesz, uważam, że z krytyką trzeba ostrożnie, bo chodzi o to, żeby nie zniechęcić ludzi, którzy mogą przejść. No tak czy inaczej w tej wojnie, nazwijmy to Grzegorza Brauna, tak, rebelianta, nazwijmy to i starych konfederatów, neokonfederatów, no zwyciężył Mentzen, trzeba powiedzieć. No czemu? To jest prosta sytuacja, tak? Mentzen go zaprosił, znaczy Mentzen, system go zaprosił, dał im media. Ludzie Mentzena i Wiplera siedzieli tam od rana do wieczora. No gdyby ludzie Grzegorza Brauna, gdyby ta konkurencja była uczciwa, tak? Tyle samo czasu dla wszystkich antenowego, no to wtedy myślę, że wynik Grzegorza Brauna i jego ludzi byłby dwa razy lepszy.
Mentzen swoją kampanię zaczął 9 miesięcy temu, a Grzegorz Braun 3 miesiące temu.
Wiesz, uważało się, że być może przestrzelił i że osiągnie swój maksymalny punkt przed głosowaniem. No,
Ale dociągnął.
dociągnął. Trzeba powiedzieć, że dociągnął i niestety Niestety ma dobry wynik, co tak jak mówię, mnie to wcale nie cieszy. Mnie to wcale nie cieszy, bo to oznacza, że te negatywne trendy, tak, które tej partii zaistniały, podbudowane z sukcesem się ugruntują w jakiś tam sposób. Wcale mnie to nie cieszy.
Czyli jeszcze więcej pracy przed Grzegorzem i Koroną
Ja myślę, że Grzegorz Braun ma cały czas do zagospodarowania mnóstwo ludzi takich pasjonarnych, gruntownej takiej, wiesz, radykalnej prawicy antysystemowej, narodowej, katolickiej, która jest nie do końca wykorzystana, ich potencjał.
katolickiej.
I myślę, że w tej sytuacji, tego wyniku takiego, wiesz, 1% powyżej progu, czyli słabego realnie, że aktywowanie tych wszystkich środowisk i stworzenie jakiejś formuły, żeby to było możliwe, bo to jest bardzo trudne, ale wiesz, wyzwania są inspirujące. W związku z tym myślę, że to może i dobrze, bo będzie trzeba stworzyć mechanizmy, które to wszystko jakoś tam pociągną i pozwolą wejść na pokład, wiesz, maksymalnej liczbie ludzi, podtrzymując ten entuzjazm i wiesz, tworząc sytuację, że to wszystko jest nasze wspólne.
To może tyle, bo raczej krótkie dzisiaj wypowiedzi. Jakbym chciał jakiegoś uzupełnienia, to rozumiem, możemy przez internet skomentować nawet za kilka dni.
Z wielką przyjemnością.
Z Panem Bogiem.
Boże prowadź.